Witam pan, Państwa serdecznie. Dalsza część. Trochę czasu minęło. Hmm, rozebrałem cały motor na części, każda jedna śrubeczka. Teraz jestem w etapie składania tego wszystkiego. Zaraz przejdziemy przez szczegóły. No nie chciałem bawić się w każdą jedną pojedynczą śrubkę. Myślę, że trzy cztery nagrania etapowo, gdzie jesteśmy, co robimy. No, motor jest na pewno w oryginale i będzie w oryginale zostawiony. W związku z tym będziemy po prostu czyścić, co się da. Przede wszystkim chromy. Śrubki próbuję, staram się ratować każdą jedną. Jest czyszczona i z powrotem wkładana do motoru. Jeżeli się nie da, to próbuję to zastąpić jak najbardziej z epoki, czymś podobnym. Co dalej? No, konserwujemy ten motor przede wszystkim. Co, Lokuś, szukasz? Co tam szukasz? Co? Um, staramy się przede wszystkim ten motor konserwować olejem. Czasami tutaj przychodzę raz na tydzień, aż w końcu się nasączy. No, trochę się świeci, więc jest zakonserwowany olejem. No tak powoli, więc ja w sumie zacząłem od przedniego koła. Na poprzednim filmiku mamy, jak to wszystko wyglądało. Natomiast teraz myślę, że całkiem dobrze to wyszło. Jest to wyczyszczone. Szczotka druciana na wiertarce, ale też potem wełna do niektórych elementów, jak na przykład chromy. Stosuję wełnę. Ramę wyczyściłem, umyłem. Zaczynam od yy, oleju napędowego, od ropy diesla. Czyszczę wszystko dieslem. Przede wszystkim silnik myłem kilkanaście razy, zanim zacząłem czyścić go dalej. Ehm, czyszczenie. No, czyszczenie tak jak tutaj mamy te śrubki. Każdy jeden element wkładam sobie do imadełka, jest czyszczony tego typu szczotką. Myślę, że jest ok. Jeżeli ktoś ma jakieś lepsze propozycje, to jak najbardziej jestem otwarty. Tak to robię. Wracając do motoru. No, każda jedna śrubka jest czyszczona. Jest, nie wiem, czy mi się to teraz jakoś... O, teraz lepiej. Jest czyszczona mechanicznie. Naturalnie smarujemy smarem. Niektóre elementy poprawiamy.
Czekam, się wyostrzy. One były bardzo, bardzo w opłakanym stanie. Udało mi się większość z nich wyczyścić. Te elementy musiałem zamówić, nie mogę ich nigdzie znaleźć już, te naciągacze. Niektóre śrubki jak te zastąpiłem, ale starałem się, żeby to wyglądało z epoki. Na szczęście znalazłem te śrubki. Mam jeszcze kilka takich, więc możemy, możemy to jakoś uratować. Co dalej? No, rejestracja widać w całkiem dobrym stanie. Motorek ogólnie mi się wydaje wygląda dobrze, dużo lepiej niż myślałem. Wszystkie elementy były czyszczone, czasami używam jakiejś chemii do czyszczenia, jeżeli mamy do czynienia z jakąś gumą. Ładnie to schodzi. Silnik no naprawdę był bardzo mocno zatłuszczony, co jest może i dobrze, bo przez to się zakonserwował. Myślę, że będę się brał za takie dokładniejsze czyszczenie, szczególnie tutaj tych elementów. No to jest myte trzy cztery razy już ropą. Wygląda w porządku, ale może być lepiej. Dalsze elementy, które tutaj mamy, no to mamy bak. Myślę, że wygląda całkiem dobrze. Można go wyczyścić. On na razie nie był w ogóle dotykany. Trochę bym powiedział rdzy w środku jest, ale nie takie baki, nie takie baki się czyściło. Więc yy, tak, oryginalny też do wyczyszczenia. Wszystkie elementy mam tu poukładane tematycznie. Osłona łańcucha. Yy, lampę czyściłem już. Jest wyczyszczona. Wyszło całkiem fajnie, rozebrałem wszystko. Yy, no, w porządku. Wszystkie elementy, które dało się rozebrać, rozebrałem. Co do jednej śrubki, każdą jedną śrubkę wyczyściłem. No, mamy problemy z tym wyostrzaniem. No, chyba z tego nic nie będzie. Dobra, więc tak, siedzenie również będzie rozbierane, na ile potrafię. Jeżeli ktoś ma jakieś propozycje do czyszczenia tego, to bardzo chętnie posłucham. Myślałem, że po prostu płyn i woda na początek. Zobaczymy. Eee, tłumnik myłem w środku, na zewnątrz, ile się da.
Dalsze elementy były czyszczone już trochę wełną. Zastanawiam się, czy tak to zostawić, czy jeszcze spróbować tą rdzę jakimś może twardszym, twardszą szczotką przejechać, ale boję się, że będzie wtedy różnica już po prostu między tym wyczyszczonym tutaj szczotką, czyli do gołego metalu, a tym jeszcze chromem, który na tym został, więc yy, zastanowię się nad tym, jak to będziemy robić. Tematycznie poukładane, tak jak mówię, każdy element do, do czyszczenia, do rozbierania, jak tylko mam czas. Kierownica i dalsze elementy też już zacząłem. Dzwonek, co do śrubeczki, wszystko rozebrane, w ogóle nie działa. A teraz um, spróbujmy, nie wiem, czy uda mi się to jedną ręką zrobić. Może inaczej. <laughs> Posłuchamy tego dźwięku. Myślę, że całkiem fajnie chodzi. No problem jest, jest to, to nie jest lampka z tego motoru i ciężko mi coś znaleźć. Jest to oryginalna lampka, jest tutaj Made in Poland, ale chciałbym tą oryginalną lampkę. Jeżeli ktoś mi może pomóc w tym temacie, bardzo bym się cieszył. Rączka, tak. Oddałem do kolegi rączkę, żeby mi znalazł ten sam odcień, bo ten odcień jest troszeczkę inny niż ten, który powinien być, więc mam nadzieję, że coś znajdziemy. Tak samo pedały. Też będzie trochę z tym problem. Co tu jeszcze? Mamy tutaj ten element. Też będę próbował wyczyścić w jak najlepszy sposób. Nie wiem, czy tutaj wazeliną to zabezpieczyć, bo to jest takie skóropodobne. Pierwsze to wyczyszczę, umyję, zobaczę potem dalej, jak to będzie wyglądało. Więc no, wydaje mi się, że idziemy w dobrym kierunku. Tak jak mówię, każdą jedną śrubkę rozbieram, czyszczę. Nie wygląda to wszystko źle. Łańcuch mocno zardzewiały. Stoi już miesiąc w dieslu. Pierwsze był w odrdzewiaczu, ale myślę, że go chyba nie uratuje. Nie wiem, może ktoś mi pomoże. Na razie to wygląda w taki sposób. Tak jak mówię, wolę nagrać jeden cały filmik z tego wszystkiego, co robię przez kilka tygodni, no, może nawet miesięcy, zamiast omawiać pojedynczo. Lepiej zobaczyć ten efekt w całości. Dzisiaj mam nadzieję trochę poczyszczę ten silnik. Wmontujemy go do środka, no i potem już elementy kierownicy. Można powiedzieć, że w tym momencie przypomina bardziej rower niż motor. No, ale jest ładny. Ładny, podoba mi się, rzadki przede wszystkim. Jakoś nie wiem, ale lubię pracować przy rzadkich modelach. Cieszy mnie to dwa razy bardziej.
No więc to by było na tyle. Jeżeli są jakieś pytania, bardzo chętnie odpowiem. Bardzo proszę o komentarze dotyczące tej lampki um, lub tych pedałów. I to tyle w tym temacie. Miłego dnia.